Przyciąganie, wiosłowanie z użyciem linek wyciągu górnego, dolnego, albo możemy sobie skonstruować z gumą power band przy pomocy gumy power band taki, taki po prostu uchwyt, taki wyciąg, gdzie wchodzimy do siadu prostego i jednorącz będziemy starać się wiosłować. Możemy to robić w neutralnym chwycie, gdzie kciuk będzie skierowany do góry. Możemy w trakcie tego wiosłowania, przyciągania robić supinację kciuka na zewnątrz, co bardziej pobudzi nam zewnętrzną część ramienia do pracy i starając się utrzymać naturalną pozycję kręgosłupa, napinamy mocno brzuch i na przykład przyciągamy jednorącz lub oburącz. Możemy tutaj założyć sobie dodatkowo jakiś ręcznik, gdzie będziemy wtedy, czy grubą linę i przyciągać po prostu do siebie, tak jakbyśmy tą gumę przez siebie chcieli przecisnąć. Jeżeli będzie nas ciągnęło do przodu, to możemy sobie zablokować, na przykład używając tutaj przed piętami talerzy, talerzów, do tego, żeby po prostu utrzymać większą stabilność naszego ciała.